Jestem stąd. Od lat pracuję dla naszego regionu.
Jacek Falfus był wójtem w Kozach, a także pierwszym starostą powiatu bielskiego. Od dziesięciu lat jest posłem.
Swoje doświadczenie oraz znajomość problemów mieszkańców naszego regionu staram się wykorzystać w pracy w parlamencie.
Jacek Falfus wspierał i doprowadził między innymi do budowy kompleksu trzech skoczni narciarskich w Szczyrku.
Drodzy wyborcy z Bielska-Białej, Żywca, Cieszyna i Pszczyny, działalność publiczną traktuję jako zobowiązanie wobec Was. Działam z ludźmi i dla ludzi.
Jacek Falfus to rzetelny poseł i samorządowiec. Działa z ludźmi i dla ludzi. Dbając o rozwój polskiej rodziny, zawsze pamięta o sprawach mieszkańców swojego regionu. Proszę Państwa o głos dla Jacka Falfusa. Jarosław Kaczyński.
Twój poseł Jacek Falfus, trójka na liście numer jeden.
Polacy zasługują na więcej. Prawo i Sprawiedliwość. Lista numer jeden. Materiał Komitetu Wyborczego Prawa i Sprawiedliwości.